Zadanie ósme, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Rozwiązaniem równania, gdzie x jest różne od minus dwóch, jest liczba należąca do przedziału. No, można by było tutaj strzelać, podstawiać, ja proponuję po prostu rozwiązać. E, czyli po prostu przepisujemy sobie to. Przeniosę od razu tą trójkę na lewą stronę, czyli mamy x plus jeden, x plus dwa i tutaj plus y i tutaj minus trzy, pozwolę sobie to tak napisać, ma być równe zero. Sprowadziłem to do wspólnego mianownika tak od razu szybciutko, czyli pomnożymy po prostu przez x plus dwa i tutaj x plus dwa. W takim razie możemy to też od razu zrobić już w następnej linijce przez, na wspólnej kresce ułamkowej, czyli będziemy mieć x plus jeden odjąć trzy x i odjąć sześć ma być równe zero. Tutaj porządkujemy i w sumie można tutaj od razu powiedzieć, że to będzie równe zero w momencie, kiedy licznik będzie równy zero. W takim razie zajmiemy się już tylko licznikiem, czyli mamy minus dwa x odjąć pięć ma być równe zero. W takim razie minus dwa x ma być równe pięć, czyli x będzie w tym przypadku minus pięć drugich, bo tutaj podzielimy przez minus dwa. I minus pięć drugich, czyli w sumie to jest minus dwa i pół. Minus dwa i pół leży w którym z przedziałów? Będzie to yy, D, od minus piątki do minus dwójki.